Dzisiaj dla mnie mega trudny odcinek. Padniesz i jesz fasolkę wszystkich smaków. No znacie mnie już troszkę, także wiecie, że ja e, bardzo lubię umieranie, więc tym bardziej będzie to, y, wydaje mi się, bardzo niesmaczne. Oglądajcie do końca. Jak zwykle na moich kolankach siedzi ze mną pan kot na pocieszenie po prostu tej całej sytuacji, a ja wybrałam obby, w którym uciekam od dentysty, bo jutro lecę do dentysty, tak? Także żeby było bardzo tematycznie i żebym ja się lepiej poczuła. Ogólnie dajcie mi znać w komentarzu, czy lubicie chodzić do dentysty. Ja bardzo nie lubię chodzić do dentysty, bardzo, bardzo. I to obby, w którym ja uciekam od tego dentysty, wydaje mi się być dosyć realnym obby. No mam nadzieję, że jutro tak nie zrobię po prostu. Dobra, na razie jest w miarę spoko. Widzę, że są tutaj jakieś drzwi, które są zakluczone na kłódkę, więc muszę zdobyć kluczyk, który jest w tym miejscu. Także no prościzna, nie ma tu żadnego umierania, także elegancko. I mamy teraz przed sobą jakieś lasery. Dobra, ja się muszę koniecznie skupić, bo e, no ja nie chcę jeść tej fasolki, tak? Op! Dobra, ja się muszę tutaj skupić, bo ja nie chcę jeść tej fasolki, tak? Pan kot mnie smyra ogonkiem, żeby było mi lepiej. Nie. Ja nie wiedziałam, że tak szybko, ale no, skoro los tak zdecydował, to y, zaczynamy losowanie. Y, tak, tutaj sobie wsypałam do mojego kubeczka z moim kotkiem, mojego ulubionego, y, fasoleczki. I mam też tutaj podpowiedź, bo ja nigdy tych fasolek w ogóle nie próbowałam nigdy. Jakie mamy smaki do wyboru? Ogólnie nie prezentuje się to fajnie. Jest jakieś cappuccino, co jest spoko, ale jest też... Yy, jest też zgniłe jajo na przykład i pasta do zębów, chociaż pasta do zębów przy zgniłym jaju brzmi spoko, ale jest też brudna woda po myciu naczyń. To jest ble już, nie? Pierwsze losowanie. Ej, no po kolorach tak nie widać, nie? Który to jest smak, więc no... Mm, okej, okej, biorę... Jest taka żółta. Zobaczymy, co to będzie. Ciekawe, czy ja w ogóle rozpoznam ten smaczek, czy nie. O, dobra. Mm, mm. O, o Jezus Maria. Mm, tragedia. Tragedia. Nie próbujcie tego w domu, naprawdę. <coughs> Kto to wymyślił? Jakiś złoczyńca to wymyślił. Brudna woda po myciu naczyń. Dobra, powiem wam, tak ja się, no nie wiem, czy widać, ale popłakałam się. To ja wiem, jaki to był smak. To była brudna woda yy, po naczyniach taka. I ja nawet nie musiałam się zastanawiać, jaki to było smak, to to, to było fuj, to było bardzo fuj i to na pewno mnie zmotywuje, żebym nie zjadła następnej. Ale jest mi niedobrze, jest mi bardzo, bardzo jest mi niedobrze. Ja ogólnie mam tutaj miskę też, także nie stresujcie się. W razie czego to y, y, mogę się tu jakoś <laughs> uratować. Dobra, próbuję, próbuję i bardzo mnie to motywuje, żeby przeżyć.
O, nie jedz tych fasolek już, Arielka. I tu są jakieś zęby. Y, ogólnie wydaje mi się, że ja chyba na tych zębach muszę właśnie skakać, bo to by było zbyt proste. Gdybym musiała y, na tą wodę. Nie. Nie. Dobra, ale jest stres. Ej, w ogóle to mnie motywuje taka fasolka, wam powiem, żeby jej nie zjeść, naprawdę. Bardzo mnie to motywuje. Ta, no, no, no bardzo, bardzo. Dawno nie jadłam czegoś tak obrzydliwego. Tu mamy y, jakąś linę y, z y, lodówy jakiejś, dobra. Linę, y, uda mi się, uda mi się, jeżeli będę szła bardzo powoli, a na pewno będę szła bardzo powoli, y, żeby już nie próbować y, więcej y, czegoś takiego y, obrzydliwego. Trzymajcie za mnie kciuki, bo ja no nie przeżyję, nie? No, no tragedia. W ogóle to jest chyba najgorszy challenge jakikolwiek. Ja myślałam, że te ogóry były wtedy straszne, nie? A te fasolki są straszne są. Jak tak można ludziom robić? W ogóle ten człowiek, który to wymyślił, to jest jakimś, nie wiem, no jest jakimś sadystą, tak? Ewidentnie. Okej, okej. Okay. Tutaj mamy jakieś pułapki. Czy ja mogę tak sobie przejść obok? Ej, mogę sobie tak przejść obok. I chyba się to uda. Dobra, ej, super, super. Bardzo to było proste, bardzo mnie to cieszy, moi drodzy. Dobra, mam jakiś ciemny korytarz. Ja nie lubię ciemnych korytarzy. Gdzie pójść, gdzie pójść? Dobra, w lewo idę. W lewo idę, ja mam nadzieję, że to była dobra ścieżka, że... O nie, są jakieś zęby. Nie, nie łap mnie, ja nie chcę już tutaj ginąć. Nie chcę jeść tych obrzydliwych fasolek. Daj mi trochę odetchnąć po tym, po tych brudnych naczyniach, tak. Ej, czy on mnie goni? Dobra, dobra, ej, udało mi się. Myślałam, że już mi się nie uda, naprawdę, to ciężko było uciec przed, przed tą, uciec przed tą szczęką. Y, tutaj w dół, dobra, lecę w dół. Każdym ruchem po prostu się tak stresuję strasznie, wiecie, żeby yy, no nie jeść znowu nic obrzydliwego. Okej, okej. Wiatraczki są proste. Wiatraczki mi się... Da, da, dam radę w wiatraczki po prostu, nie? To, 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 to ma szansę bytu, chociaż ten wiatraczek już szybki jest, dobra. Dobra, jest kolejny checkpoint i o nie. O nie, ja tutaj widzę, wiecie co ja tutaj widzę? Widzę tutaj przegraną, bo daleko są jakoś te platformy. O, dobra, dobra. Na róg, na róg, ostrożnie i hop, hop. Dobra, jeszcze jeden. O! Ej, udało mi się, ej, udało mi się, no mega. Dobra, do góry. Nie, naprawdę, ja nie zauważyłam tamtych laserów. No nie, dramat, dramat po prostu. Odnośnie dramatów, to tu jest jeszcze mój kolejny dzisiejszy dramat i ten dramat jest specjalnie dla was, pamiętajcie. Yy, biorę już sobie tutaj wodę bliziutko, bo no to nie będzie nic dobrego, nie na pewno. Okej, yy... różowa. Mam nadzieję, że różowa. Ła! Że różowa to będzie szczęśliwa fasolka. One są najgorsze, bo one na początku, no nie czuć tego obrzydliwego smaku, tylko później mi się te brudne naczynia wydobyły. <laughs> Mm. O Jezus Maria. Mm. O! Ja nie wiem, co to jest.
Nie wiem. Ej, ja nie wiem, co to było. Ja nie wiem, co to było i... O, jeszcze mam ten posmak w ustach. Wytnę wam kawałek z powrotu tej fasolki, ale to jest fasolka, nie? Właśnie w tym momencie. I, i to są moje łzy. I jest, jest dramat, nie? To ja nawet nie wiem, jak ocenić ten smak. Ja nie wiem, co to przypominało, ten smak. Co to mogło być? Nie wiem, to była chyba śmierdząca skarpetka. O, tragedia. Mm. Ja nie chcę. Ja nie chcę już tego y, nigdy y, powtórzyć, naprawdę. Ja już lubię te ogóry, nie przeszkadzają mi te ogóry. To jest jakiś dramat. Mój super artefakt wraca dzisiaj na miejsce tutaj, <laughs> koło mnie. I ja już mam nadzieję, że nie skuszę. Ja już nie chcę skusić. Och, jeszcze mam cały czas posmak tej zgnitej skarpety. Jakiejś, no nie wiem, czy to była zgnita skarpeta, czy po prostu tej brudnej skarpety. Dlaczego ja tak trafiam? Czy to nie mogło być jakieś cappuccino? Naprawdę? Chociaż raz chciałabym zjeść jakieś cappuccino, a nie jakąś... O, o, o. Nie, ja po prostu już nie mogę, nie mogę skusić, nie? Nie, nie mogę przegrać. Czekajcie, muszę sobie otrzeć łzy mojej rozpaczy <laughs> tutaj dzisiejszej. Okej, okej. Okay. O nie, nie, dobra. Ale no bardzo, bardzo motywuje ta zgnita skarpeta. I teraz ja mam w ogóle e, posmak w ustach e, brudnej wody do naczyń połączonej z starą skarpetą. I powiem wam, że to naprawdę nie jest dobry posmak. O, nie umieraj, Arielka, żyj. Nie będziesz już dzisiaj jadła y, brudnych skarpet, naprawdę. O, to nie jest dobry posmak, naprawdę nie łączcie nigdy tych smaków, wiecie? Są paskudne. Okej, i tu jest jakaś... Y, boję się, że ja wejdę na tą platformę i umrę, a nie chciałabym bardzo. Okej, do góry, na szczęście wchodzę do góry. I to są, powiem wam, dwie dramatyczne y, rzeczy. Nie dość, że jestem u dentysty, to jem te obrzydliwe y, fasolki, tak? Tutaj Arielka jest dalej pocieszna, no bo ona nie chnieje, ona po prostu sobie jest sprytnie. Skacze przez obby, a ja muszę przechodzić te tortury. Jest checkpoint i jest y, morze wrzącej lawy, także no ekstra, ekstra, nie no nie. Okej, tu mam jakąś możliwość jeszcze uratowania się i próbuję po tych rogach, które wydają mi się, że są najbliżej tych innych kostek. Dobra, aż pan kot zapłakał nad moim ciężkim życiem dzisiaj. Nie wiem, czy było słychać. Ja muszę wytrzymać, widzisz, ja muszę wygrać w tę grę, bo po prostu y, jeszcze się pożygam drugi raz. Ło, lawa, lawa, ja nie chcę do lawy. Dobra, udało mi się, udało mi się, ej. Ile jeszcze jest tych checkpointów, tak? Dobra, wchodzę do, wchodzę do tej tutaj kolejki. O, gdzie mnie to poprowadzi? Mam nadzieję, że ku drodze, ku wolności po prostu. Dobra, jestem, jestem. Jestem tutaj. Okej, i co my tu mamy? Tu są jakieś jacyś rycerze, to wygląda już strasznie. Ja myślę, że będzie tutaj, będzie tutaj coś strasznego na pewno. Okej, i co? I nie na Xa czy na Xa? Czyli nie na Xa, dobra.
Pomalu, pomalutku. E, mi się już nie śpieszy tutaj, wiecie? Ja na początku, tak jak grałam w te gry, to się śpieszyłam, a teraz jak jest taka perspektywa tutaj e, tragiczna, to w ogóle mi się nie spieszy. Powolutku, kroczek po kroczku, sobie poskoczę, nie będę biegła. O, nic, żadnych spontanicznych akcji, wszystko <laughs> przemyślane. O, o, dobra, dobra. I teraz, y, teraz nie mogłabym tak w to biec, bo bym od razu wbiegła, skusiła w sensie. Dobra, dobra. Dobra, dobra, jeszcze ile? Raz, dwa, trzy, cztery. O, okej, i teraz to ten mały. O, okej. I został mi ostatni. Nie, jeszcze jest jeden, dobra, jeszcze jest jeden, ale ten wygląda w miarę prosto. I... Nie, no super, ej, super, super. Bardzo dobrze. Dobra, jest kolejny checkpoint i no ja mam nadzieję, że nie wpadnę tą lawę, ale znowu jest ta lawa. Yy, nieszczęsna. Okej, okej, ale widzieliście, że tam już prawie no nóżka mi się poślizgnęła. Ej, super, super. Yy, co muszę znaleźć? Yy, find the levers, czyli... A, dobra, czyli muszę te dźwignię znaleźć. Okej, to, to, wygl- to wygląda na proste. Ja mam nadzieję, że takie będzie. Yy, co tu mam dalej? Tu mam jeszcze jedną. I chyba po tej drugiej stronie była też jedna i otworzą mi się te super wrota i ucieknę od tego dentysty. Ach, dobra, idę dalej. Otwierają mi się te drzwi. Czy tam już jest wyjście? Powiedzcie, że to już jest wyjście. Ej, no i zorientował się ten dentysta, tak, że...
O, że, że uciekł. Jest, jakiś dentysta jest. Nie, czemu mnie goni? Przestań mnie gonić. Przestań mnie gonić, mały dentysto, bo jak ja zginę, będę musiała
Musiała zjeść fasolkę, a ja bardzo nie chcę jeść żadnych fasolek. Zostaw mnie w spokoju. Dlaczego ty mnie nie zostawisz po prostu w spokoju? Ej, udało się. Udało się. Ej, czy ja naprawdę uciekłam? Czy to już jest koniec? Czy to jest koniec mojej udręki? Ej, udało mi się.
Nie wierzę.
Powiem wam, że chyba żadna inna gra nie poszła mi tak dobrze jak ta dzisiaj. I te fasolki o dziwo były bardzo y, motywujące, tak. Dziękuję wam wszystkim, że oglądaliście do końca. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i zasubskrybujcie ten kanał, a może powrzucam więcej tych y, obrzydliwych y, fasolek, tak? Chociaż były naprawdę y, bardzo obrzydliwe, więc no nie wiem, nie wiem, ale no, zrobię to dla was. <laughs> No dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia! Cześć!